To moja, a to francuskiego króla gongów, bo nie było Stacha.
Witam Was serdecznie z poligonu w Zielonce. Wszyscy strzelcy długodystansowi znają ten poligon, lubią i przyjeżdżają tutaj na Puchar Polski, a także na treningi organizowane przez Team 99. Właśnie dzisiaj jest ostatni trening w tym sezonie. No i przyjechaliśmy na ten trening oczywiście z kamerą i trochę też postrzelać. Portal Strzelecki jest patronem medialnym cyklu Pucharu Polski Long Range Shooting w Zielonce i przez te kilka miesięcy, bo od kwietnia chyba, przekazywaliśmy Wam wszystkie informacje związane z treningami i z zawodami na tak zwanej Zielonce. Dzisiaj kończymy już te przekazy. Będziemy za tydzień w Orzyszu na East Bullet Holes i też będziemy tam przekazywać dla Was różne ciekawe informacje. Za nami połowa treningu. Wszystko idzie jak na razie bardzo sprawnie. Jest oczywiście bardzo miło, jak zawsze w tych tutaj gościnnych terenach Zielonki. Mamy też oczywiście fajny poczęstunek przygotowany przez Team 99. Ciasto pyszne, kiełbaski, no, wszystko, czego dusza zapragnie.
Witam serdecznie, Rafał Klecki z tej strony. Chciałbym Wam podziękować za cały rok strzelania. Przypomnę, znajdujemy się na terenie Wojskowego Instytutu Technicznego Uzbrojenia. Ten piękny poligon, na którym możemy strzelać nawet do 2950 metrów. Tym razem jesteśmy na treningu, na którym dzisiaj strzelcy strzelają do 1850. Z tego miejsca chciałbym Wam serdecznie jeszcze raz podziękować za to, że przyjeżdżaliście do nas i mogliśmy Was tutaj gościć i mam nadzieję, że Wasze umiejętności strzeleckie dzięki właśnie temu obiektowi jeszcze bardziej się w tym roku rozwinęły. Życzę Wam tego, żebyśmy w przyszłym roku mogli się tutaj spotkać i na treningach, i na zawodach.